Pokażę Ci, jak możesz zmienić zdjęcie profilowe swojego kanału YouTube w mniej niż minutę, korzystając z iPhone'a, iPada lub dowolnego smartfona. Ale zanim zaczniemy, jeśli chcesz dalej poznawać funkcje swojego urządzenia mobilnego, polecam zajrzeć do opisu tego filmu. Dobrze, gdy już jesteśmy na platformie YouTube, przechodzimy do profilu, który znajduje się na dole po prawej stronie, a następnie klikamy w opcję Zobacz kanał. Po wejściu do tej zakładki pojawi się cały nasz kanał, nasza nazwa, zdjęcie i inne informacje. Jeśli chcemy coś zmienić, w tym zdjęcie profilowe, klikamy w ikonę ołówka znajdującą się po prawej stronie. Teraz, jak widzisz, jeśli klikniemy na zdjęcie profilowe, pojawi się pytanie, czy chcemy zrobić nowe zdjęcie, czyli użyć kamery naszego urządzenia. Czy wybrać zdjęcie z biblioteki, czyli z galerii naszego smartfona. Jeśli wybierzemy tę drugą opcję, będziemy mogli wskazać dowolne zdjęcie, które chcemy ustawić. I to wszystko. W ten sposób możesz zmienić zdjęcie profilowe lub zdjęcie swojego kanału w mniej niż minutę, korzystając z urządzenia mobilnego. Jeśli film Ci się spodobał lub był pomocny, proszę, zasubskrybuj i daj lajka. Do zobaczenia. Dziękuję.